Dzisiaj poznacie i być może zrobicie razem ze mną dziwne ćwiczenie, które zmniejszy obwód Waszego pasa. Ćwiczenie, które zbuduje świetne nawyki dotyczące utrzymania prawidłowej postawy, które mogą się przełożyć na zredukowanie napięcia w okolicy lędźwiowego odcinka kręgosłupa. Ćwiczenie, które cenią sobie zarówno osoby pracujące nad sylwetką, jak i te, których priorytetem jest wszechstronna sprawność, wynikająca ze świadomej kontroli ciała. Kulturyści, fizjoterapeuci czy też entuzjaści jogi znają i stosują VACCUM. No i mam nadzieję, że również i Wy, widzowie, je przetestujecie. Cześć, z tej strony niezmiennie Michał Kanclerz, Wasz trener z internetu. Poproszę o łapkę w górę i lecimy z dzisiejszym materiałem. Najlepsze ćwiczenia, część trzecia. Tymczasem jednak skupmy się na anatomii oraz omówieniu techniki wykonania, jak i prześledzeniu prostszych i trudniejszych wariantów VACCUM. I o ile takie sztuczne wciąganie brzucha w życiu codziennym może być wręcz niebezpieczne i może utrudnić realizowanie prawidłowych wzorców oddechowych, to intencjonalne zadbanie o mięśnie i właściwe nawyki ma same zalety.
I teraz czas na trochę nudną sekcję anatomiczną, z której od razu możecie przeskoczyć do momentu prezentacji ćwiczenia, ale jak przez nią przebrniecie, będziecie lepiej rozumieli to ćwiczenie i tym samym będziecie skutecznie je wykonywać. Rozumiejąc, z czego wynika każda sekwencja, na przykład wypuszczanie powietrza tuż przed ruchem.
Zacznijmy od tego, że brzuch to dość specyficzny rejon, biorąc pod uwagę ilość mięśni, która znajduje się w tym rejonie, bo w istocie to nie tylko mięsień prosty brzucha, który, o ile dobrze go trenujemy i właściwie się odżywiamy, będzie wyeksponowany w postaci tak zwanego kaloryfera, ale również są to mięśnie skośne zewnętrzne, skośne wewnętrzne i bohater dzisiejszego nagrania, czyli mięsień poprzeczny brzucha. Tego nie widać na pierwszy rzut oka, bo jest położony dosyć głęboko. Ukryty pod wymienionymi przed chwilą innymi mięśniami brzucha, jest swego rodzaju gorsetem stabilizującym. Napinając się, zbliża żebra do płaszczyzny przyśrodkowej, zwęża klatkę piersiową i uczestniczy w wydechu. Gdy pracuje, potrafi ściągnąć ściany naszego korpusu do siebie. W praktyce, mając mięsień poprzeczny brzucha w dobrej kondycji, okolica naszego pasa będzie zwarta, stabilna, a w innym przypadku ten rejon będzie, kolokwialnie mówiąc, rozlany. I nie martwcie się, jego wewnętrzna powierzchnia pokryta jest powięzią oddzielającą mięśnie od otrzewnej. Więc w przeciwieństwie do mechanicznych ingerencji, takich jak na przykład spotykane w kulturystyce i damskiej modzie noszenie gorsetów, wykonywanie VACCUM nie jest inwazyjne dla narządów wewnętrznych. Jednak dość teorii i zabawmy się w konkretną pracę. Tutaj wartym zaznaczenia jest to, że najbardziej sprzyjającymi warunkami do robienia VACCUM i tym samym wykorzystania jego pełnego potencjału będzie moment, w którym mamy pusty żołądek. Więc jeżeli jesteśmy długo po posiłku lub wygospodarowaliśmy 2 minuty rano, będąc na czczo, zmusimy do wysiłku wygodnie, o ile można użyć takiego słowa, zmusimy do wysiłku mięsień poprzeczny brzucha. Uprzedzając, istnieje parę odmiennych technik, aby zabrać się za to ćwiczenie, ale my skupimy się na następującym. Utrzymując naturalne krzywizny kręgosłupa, weź głęboki wdech, aby następnie miarowo wypuścić powietrze, I przejść do sedna sprawy, czyli wciągnięcia brzucha w kierunku kręgosłupa i utrzymanie tej pozycji przez przynajmniej 5 sekund, starając się docelowo, aby było to nawet 10 sekund, liczone na zasadzie 101, 102, 103, wiecie, o co chodzi. Po takiej sekwencji wracamy do punktu wyjścia, bierzemy kolejny wdech i traktujemy to dopiero jako, uwaga, jedno powtórzenie, cała taka sekwencja. Jednak zanim zdecydujecie się na 5 takich powtórzeń, dostosujcie wariant do swoich możliwości, pamiętając, że wersja stojąc to ta najbardziej wymagająca. Więc od niej nie zaczynamy, żeby się nie zniechęcić i nie pomyśleć, że to ćwiczenie nie jest dla nas. Warianty łatwiejsze zakładają podmianę pozycji wyjściowej na klęk podparty, czyli po ludzku na czworaka. Wariant kolejny to klasyczna pozycja siedząc lub siedzenie w wariancie, który dodatkowo na przykład rozciąga mięśnie czworogłowe ud, lub też dalej, łatwiejsze od pozycji stojąc, stojąc w podparciu o wysoko ulokowany, stabilny punkt. Na przykład o stół, kanapę, może drabinkę na siłowni, na pewno coś wymyślicie. No i wykonanie VACCUM warto przemycić do rutyny swojego tygodnia, na przykład 1-2 razy w tygodniu, poświęcając na to wspomniane 2 minuty przeznaczone na 5 do nawet 10 powtórzeń w wariancie, który jest dla nas możliwy do zrealizowania, ale jest wymagający.
Wartym zaznaczenia jest fakt, że nadciśnienie jest potencjalnym przeciwwskazaniem do wykonania VACCUM, jak i zresztą do większości ćwiczeń izometrycznych, ćwiczeń, w których utrzymujemy napięcie przez określony czas. No to co? Może przeróbmy wspólnie 5 powtórzeń. Ja będę przeskakiwał przez różne warianty, żebyście mogli sobie podejrzeć. Po wydechu wciągacie brzuch, kierując pępek w kierunku kręgosłupa. Ruch tak jakbyście chcieli zmieścić się w za małe spodnie. Bierzemy wdech, wypuszczamy powietrze, wciągamy brzuch. 101, 102, 103, 104, 105. Kolejny wdech, wypuszczamy powietrze. Znowu 101, 102, 103, 104, 105. Cały czas właśnie napierając brzuchem w kierunku kręgosłupa. Kolejny wdech i lecimy z trzecim ruchem, z trzecim powtórzeniem 101, 102, 103, 104, 105. Czwarte powtórzenie. Znowu 101, 102, 103, 104, 105. Wdech i ostatnie powtórzenie 101, 102, 103, 104, 105. Wiecie, jak odliczam, narasta napięcie, jeszcze mocniej staramy się wciągnąć brzuch. No i gratuluję, udało się.
Alternatywne warianty zakładają trwanie w mniej wymagającej pozycji, podczas której cały czas płytko oddychamy. Mimo wszystko każdy z tych wariantów, niezależnie który wybierzemy, nie tylko poprawi kondycję mięśnia poprzecznego brzucha, ale również poprawi świadomość jego wykorzystania i przełoży się mimochodem na efektywniejsze wykorzystanie go w złożonych zagadnieniach ruchowych wymagających kompleksowej stabilizacji. To nie jest tak, że musimy usilnie cały czas dbać o napinanie tego czy tamtego, tylko mając mięśnie w dobrej kondycji, będzie się to działo przy okazji. Wygląda to dziwnie, dla niektórych może niewinnie, Ale szczególnie osoby, które w danym momencie mają zaniedbany mięsień poprzeczny brzucha, zanotują najbardziej zauważalne korzyści. Zaobserwują optyczne zmniejszenie się pasa, zaczną przyjmować nawykowo lepszą postawę i potencjalnie zmniejszą ryzyko urazu. Analogicznie bardziej doświadczeni trenujący dzięki zadbaniu o słabsze ogniwa, którymi w danym momencie mogą okazać się słabe zginacze bioder lub na przykład omawiany dzisiaj mięsień poprzeczny brzucha, czy inne wiotkie mięśnie składające się na core, mogą momentalnie zaobserwować poprawę w wyniku w konwencjonalnych ćwiczeniach siłowych, takich jak na przykład wyciskanie leżąc, czy też na przykład przysiady. Bo ze stażem treningowym wcale nie idzie gwarancja, że my nie zaniedbaliśmy jakiejś części ciała. A uwierzcie mi, praktyka pokazuje, że wiele osób na siłowni niestety zaniedbuje pewne mniej widoczne mięśnie, które mimo wszystko cały czas są bardzo ważne. Dajcie znać w komentarzu, czy znaliście VACCUM, czy testowaliście to ćwiczenie właśnie w trakcie tego nagrania. Czy jednak to, co zobaczyliście w dzisiejszym nagraniu, wręcz Was trochę przeraża. Próbujcie VACCUM, a efekty Was zaskoczą. Widzimy się w kolejnych nagraniach, a wszystkich tych, których interesuje kompleksowe prowadzenie przez żywienie, trening prosto do celu, ten niech wbija na stronę transformacja50.pl i niech zacznie realizować nasz program. Powodzenia i niech Wam dopisuje forma. Zdrowa forma, do następnego. Cześć!